Witam. Mamy piękny zachód słońca, więc może nagram jakąś krótką recenzję kolejnego noża, który ostatnio do mnie przyszedł. Mamy tutaj TwoSuna, model TS51. Klips tytanowy, okładziny tytanowe, stal D2. Mechanika na łożyskach ceramicznych, detent ceramiczny. Ogólnie bardzo ładny. Backspencer, sorry, też ceramiczny. Boże, ceramiczny. <laughs> Tytanowy. Ogólnie bardzo ładny, przyjemny, zgrabny nożyk. Ostry, dobra. Ogólnie długość całkowita. No, wezmę w ręce. 21 cm. Całe tam 21 cm. Długość KT 91 mm. Grubość główni 3,8 mm. 3,8 mm. Dosyć dużo, ale mimo wszystko bardzo fajnie się tym tnie. Długość zamkniętego 12 cm. Waga tego, powiedzmy, że eleganckiego nożyka, no to jest 117 gram. Przy tytanie, przy takiej grubości główni, no to nawet dość przyjemna waga. Wszystko ładnie wykończone naprawdę. I piwocik, i klips. Dodatkowo mamy taką fajną faskę tutaj na grzbiecie, która ciągnie się do samego końca. Profil ostrza Sheepfoot. O, nie chcę złapać ostrości. Profil ostrza Sheepfoot. Ogólnie kształtem takim coś w stylu Zetki 46 0462 bodajże, tak? To ta od Sienkiewicza. Co do TwoSuna. Dużo modeli ma, powiedzmy, że oryginalnych. Widać jakieś tam inspiracje, mówię, no tutaj mamy podobny profil całego noża do tej Zetki, której wspomniałem. Widziałem ostatnio chyba TS85, który był też podobny do Zero Tolerance 456 bodajże. No. Ale mają też dużo różnych ciekawych innych, mało powiedzmy inspirowanych modeli.
które przyciągają uwagę naprawdę dużej ilości ludzi. Ogólny temat noża. Wygodny, przyjemny. Dla mnie, z tego co zauważyłem, czekaj, w ogóle tą mechanikę wam pokażę. Należąco. Należąco przyjemnie, ładnie strzela. Detent mocno trzyma, więc trzeba poczekać, zanim opadnie już poza detent. Minusik, jaki wyczaiłem, no to wiecie, no klipcik fajny, ładny, elegancki. Z kieszeni bardzo ciekawie wystaje, wręcz go nie widać, ale mamy tutaj wcięcie na frame locku, prawda? Wcięcie mamy na frame locku i akurat materiał się tutaj od kieszeni zbiera. No i gdy dochodzi do tego miejsca, no to naprawdę ciężko wyciągnąć go z kieszeni. Nie mamy też dziurki na żaden lanyard czy karabinczyk, jak to piszą na stronach sklepów niektórych, żeby wspomóc sobie to wyciągnięcie tego noża, prawda? Dodatkowo zauważyłem coś jakiegoś takiego dziwnego, nie wiem, czy to złapię. Przy główni tutaj o miejscu styku frame locka mamy wżer? Nie wiem, nie rozkręcałem jeszcze tego, nie widziałem dokładnie, jak to wygląda. No ale taki jakiś ubytek. Jak widać, jest śladzik po frame locku, więc on tam w miarę jakoś trzyma. No nie puści to, nie powinno to puścić, nie powinno to się dalej ukruszyć. A też no takim nożykiem nie będziemy przecież rębać drewna. Co do tej stali D2. Wiadomo, że ludzie boją się Chińczyków. Tym bardziej TwoSuna, który nie występuje na sklepach tak jak Kizen. Ja sprawdzałem kiedyś podróbkę Izuli. Sprawdzałem tą stal, co tam była dana właśnie do tej główni i powiem szczerze, że ona bardzo, ale to bardzo przypominała parametrami normalną stal D2, jak jest tam, nie wiem, na... Boże, skąd ja to brałem? Chyba od Spyderco. Właściwości tam te chemiczne, skład chemiczny. I był to bardzo dość zbliżony skład między chińskim a tym od Spyderco. Spyderco? Chyba Spyderco, jakoś tak właśnie... Nie wiem. Nieważne, no ale to od amerykańskiego D2, o. Nazwijmy to tak. Nie będę potwierdzał, nie będę mówił co do tego Spyderco, bo nie pamiętam, to było bardzo dawno temu, naprawdę ze 2 lata, może 3 lata temu sprawdzałem tą stal. Nożyk Czekaj, na Amazonie widziałem za 65 dolarów, na eBayu za 50 chyba kup teraz. Ja tam wylicytowałem za 45 bodajże. Dlaczego na eBayu? Na eBayu licytuję, bo jest tam dwóch użytkowników, którzy na pewno sprzedają oryginalne TwoSuny. Dlaczego mówię, że oryginalne? Ponieważ na AliExpress pokazały się wersje nietytanowe, ze stali, ciężkie, masywne, czasem bez logo, czasem z jakimś takim kijowym logiem, czyli no, jak to w zwyczaju mają Chińczycy, siebie sami też podrabiają. Nie kupuję na AliExpress TwoSuna. Jeśli chcę TwoSuna oryginalnego, mamy dwóch użytkowników na eBayu i tam albo kup teraz, albo licytacja. No licytacji czasami fajnie da się wyrwać w miarę tanio jakiś nożyk. U mnie chyba najtaniej wyszło 30 dolarów bodajże za tytan. Za tytan i D2, nie pamiętam, to jest 29, chyba kupiłem coś takiego. Jak ktoś nie ma jakichś zastrzeżeń do takiej firmy chińskiej, można bez problemu zamawiać, naprawdę. Pod względem jakościowym, materiały, wszystko naprawdę ładnie się prezentuje w przypadku TwoSuna. Nie znajdziecie w sklepach, ponieważ polityka TwoSuna jest taka, że oni tylko mają dystrybutorów chińskich. Nie dają towaru na USA czy Europę, więc jedyny sposób na zakupienie tego noża to jest właśnie wysyłkowo przez internet. Mówię, eBay. Jeśli chcecie, pewnie będzie na eBayu kupić niż na AliExpress. Nie czajcie się, że na przykład będzie nożyk, no taki sam na przykład, będzie kosztował 23 dolary, jak na AliExpress. Za 23 dolary na pewno dostaniecie podróbkę stalową, cięższą, więc nie wiem, czy warto pakować pieniądze, jak dodasz te 15 dolarów, max 20 i może ci się uda przy licytacji kupić wersję oryginalną. Pozdrawiam serdecznie, na razie.